Jesteś pięściarzem z grupy Knockout Promotions. Pytam też o ten sukces, czy jego brak, bo gdzieś istnieje na mieście taka teoria, że pięściarze z tej grupy to walczą raczej z kelnerami. Tak naprawdę nie wiadomo, jaka jest ich rzeczywista wartość, ich potencjał, bo ciężko to ocenić na tle takich rywali. Jak to jest tak naprawdę? Czy ty kiedyś walczyłeś z takim rywalem, który rzeczywiście znaczył dużo?
Znaczy, jeśli chodzi o wartość sportową i pytasz się w boksie czy ogólnie?
Mhm. W boksie. W boksie. Chodzi mi o Knockout Promotions.
W boksie, jeśli chodzi o wartość sportową, kiedyś spotkałem się z takim Witalijem Mirzą z Rumunii.
Mhm.
Wrócił bezpośrednio ze sparingów z Michaelem Kesslerem, Abrahamem z Sauerlanda, był dobrze przygotowany.
Mhm.
Walczył wcześniej z Grzegorzem Proksą. Grzegorz Proksa ostrzegał mnie, że to jest solidny pięściarz. Do tego spotkałem, taki był Bredzis, zawodnik z Łotwy, który przez chwilę przewinął się przez naszą grupę i on akurat walczył na tej samej gali w Krynicy z nim. I widział go na tych sparingach u Sauerlanda i ostrzegał mnie, że to jest naprawdę dobry zawodnik. I tu czułem, że walczę z zawodnikiem naprawdę równym sobą, natomiast też walczyłem z chłopakami, którzy potrafią boksować. Na przykład walczyłem z gościem, który miał rekord jedna wygrana, 4 porażki.
Mhm.
I później sprawdzam sobie czasem bilanse tych moich przeciwników, żeby zobaczyć, jaką wartość prezentują albo jak sobie radzą. I on po przegranej ze mną wygrał 10 chyba kolejnych pojedynków. I to wygrał o tytuł mistrza Unii Europejskiej, nokautując zawodnika na wyjeździe, czyli...
A to jest poważny tytuł, bo jak ja słyszę, że ktoś jest mistrzem Unii Europejskiej, to trochę tak...
Znaczy, wiesz co, trzeba...
Za chwilę, wiesz, zostaniesz mistrzem Grupy Wyszehradzkiej, no.
Dokładnie, tylko że trzeba czasem wyjść na 10 te rund, to już jest wyzwanie, pół godziny walki i czas...
Mhm. No nie, no ale to jest wasz zawód.
Tak, ale to jest mimo wszystko wyzwanie. No, ty masz też zawód i jedna rzecz w twoim zawodzie jest łatwiejsza, druga trudniejsza.
Mhm.
No i 10 rund jest trudniejsze od 4 rund, a jeszcze jak dostajesz naprzeciwko siebie równorzędnego przeciwnika, to jest trudne zadanie.
Komentujesz walki od niedawna.
Od niedawna
Skończyłeś studia dziennikarskie, jesteś jednym z tych pięściarzy, z którymi normalnie można porozmawiać, który się nie jąka,
cieszy mnie to.
który nie wygląda jak głupek i nie wypowiada się jak głupek. To jest coś, co daje ci frajdę? Komentowanie?
Daje mi frajdę, bo oglądam walki, a i tak oglądam walki, bo po prostu boks mnie pasjonuje.
Mhm.
Do tego mogę się wypowiedzieć na ten temat, czyli wszystko w porządku, a jeszcze jak dostanę za to jakieś pieniądze, to już zupełnie jest komplet i myślę, że kiedyś będę chciał to robić.
Jako ekspert, tak? Nie wiem, jak Jurek Kulej przez lata na przykład.
Jako ekspert być może jako ekspert, być może jako trochę dziennikarz.
Mhm.
Nie będę miał chyba raczej z tym problemu.
A my mamy dobrych komentatorów boksu w Polsce? Tylko proszę Cię o szczerą odpowiedź. Bo ja jak ich słucham, wiesz, nie jestem ekspertem. Ciężko mi ocenić, czy Andrzej Kostyra się zna, czy nie. Bardzo go lubię jako człowieka. Ciężko mi ocenić, czy Janusz Pindera się zna. Słyszę na mieście, że zna się. Słyszę na mieście, że są tacy, którzy się nie znają, a komentują. Jak to jest?
Znaczy, jest tak, że dziennikarz nie musi się do końca znać. Nie jest ekspertem, po to bierze sobie eksperta, natomiast
No tak, ale jak dziennikarz, jak komentator mówi lawina ciosów, albo seria ciosów, albo uderzył po dole, tu cytuję Alberta Sosnowskiego, to ja też tyle widzę. Ale rozumiesz, o czym mówię? Są tacy, którzy mówią tylko, że seria ciosów, a już nie wiedzą, jakie ciosy.
to trzeba to...
Jakby nie czytają gry, nie czytają walki.
Znaczy, ja zauważyłem, nie chcę wymieniać nazwisk, ale że niektórzy zapatrzeni są za bardzo w swoje kartki i w to, co wiedzą o zawodniku, czytając z internetu, a za bardzo śledzą walki, bo ja nie rozumiem, jak można nie czytać walki, oglądając ich dziesiątki tysięcy.
Mhm.
Dla mnie to jest niepojęte, to już po prostu człowiek się nie nadaje, rozumiesz?
Mhm. A propos twojego bycia w telewizji, widziałem ciebie ostatnio w Polsacie. Co ty tam robiłeś?
Wiesz co? Jeszcze
I to nie w roli komentatora.
byłem na planie serialu Malanowski i partnerzy i tam grałem taką rolę z gościa, co walczy w nielegalnych walkach. Natomiast miałem kilka dialogów, pięć chyba bodajże scen dialogowych, także jako aktor się spełniałem.
Słuchaj, ale tamte dialogi, z tego co ja kojarzę, dialogi w takich serialach typu W11 to polegają na tym, że się mówi generalnie zgwałciłeś mi córkę. No co ty, draniu, nawet tak nie mów.
<laughs> Tak, ale to też trzeba umieć zagrać, a na początek to jest trudne, nie?
Nie no, to jest masakra.
Szczególnie, że nie przygotowałem się do roli, jeśli chodzi, nie nauczyłem się dialogów na pamięć i kazałem grać 5 razy, żeby...
Nielegalne walki, a jak ci to łatwo ci to przyszło, żeby to zagrać?
Kiedyś brałem udział w takowych <laughs> i nawet kilka niuansów znałem, żeby poprawić ich tam.
Mhm. Ale mówiłeś im? Nie, nie, nielegalnie jak się walczy, to bardziej się kopie po twarzy.
Nie, nawet nie o to chodziło, tylko oni zrobili tak, że walka jest nielegalna w jakimś tam miejscu, w klubie, dyskotece i wokół byli ludzie, którzy obstawiali zakłady, bo na tym polegają nielegalne walki, bo skądś musi być pieniądze.
Mhm.
Jeśli jest legalna walka, jest telewizja i ona płaci, jeśli jest nielegalna, to muszą być zakłady, bo skądś ktoś musi opłacić zawodników i komuś musi opłacać ten interes.
Mhm.
I obstawiali zakłady goście w dresach ubrani, jak ci, co przychodzą grać w automaty na rynku, a jak ja byłem na takich nielegalnych walkach, to przychodzili goście w garniturach, naprawdę dobrze ubrani.
A gdzie ty walczyłeś?
Znaczy, walczyłem w Kłajpedzie na Litwie akurat w takich nielegalnych, natomiast w kasynach w Rosji, w Moskwie brałem udział, w Belgradzie, w Porto, różne, różne miejsca.
Mhm. A skąd Polsat wiedział, że ty masz takie doświadczenie i ciebie zatrudnili w tej robocie, czy o co chodzi?
Znaczy, zatrudnili mnie na początku jako eksperta do tych walk, żebym przeprowadził.
A skąd oni wiedzieli?
Gdzieś zatrudniłem się kiedyś do jakiegoś studio, które wyszukuje takich właśnie ludzi do takich prac, do telewizji.
Mhm. Mhm. A ty nie myślałeś o tym, żeby być aktorem, bo bardzo dobrze wyglądasz, jesteś dobrze zbudowany, jesteś przystojnym facetem. Why not?
Jakby była propozycja, to nie ma problemu.
Mhm.
Myślę, że na pewno bym spróbował. Nie wiem, czy by mi to wyszło, natomiast tak jak mówię, najpierw muszę się spełnić sportowo.
Bo Izu zagrał w drogówce, miał świetną rolę, 20 sekund, wyliczyłem mu. Jeszcze w burdelu, jeszcze było ciemno, mało kto się zorientował, że to Izu, ale aktor.
Ja będę miał dłuższą. <laughs> Epizodysta.
Tak.
Epizodysta, wiesz co, no jak poważna propozycja przyjdzie, to okej, natomiast trzeba się
No i trzeba być wszechstronnym aktorem, raz w burdelu, raz w kościele.
sprawdzić w takiej roli na początku. Natomiast wzięli mnie właśnie stamtąd, no i mnie szokowało, że tam nie dopracowali tego wszystkiego.
Mhm.